Zagrajmy w grę. Zobaczymy, ile błędów jesteś w stanie znaleźć. Daj znać w komentarzu, ile punktów zdobyłeś. Co tutaj jest błędem? Tak, jest to brak kontroli w opuszczaniu sztangi. Gdy zależy nam na budowie mięśni i lub zmniejszeniu ryzyka kontuzji, lepiej jest kontrolować opuszczanie sztangi. A tutaj, jak myślisz? Nie, to nie zakres ruchu. Podobnie jak w poprzedniej opcji, jest to brak kontroli opuszczania hantli. Badania wykazały, że częściowy zakres ruchu uwzględniający pełne rozciągnięcie mięśnia jest również stymulujący wzrost, a możemy to zwiększyć, kontrolując właśnie opuszczanie. A tutaj? Tak, tutaj to jest zakres ruchu. Zgodnie z krzywą siły w górnej części powtórzenia będziesz czuł się silniej i pewniej, ale będzie ona dawała mniejszą stymulację do wzrostu tkanki mięśniowej. Aby stymulować wzrost tkanki mięśniowej, najlepiej jest pracować na pełnym rozciągnięciu mięśnia. Jeżeli nie jesteś w stanie wykonać pełnego powtórzenia, to rób całe powtórzenie, ale